10 kwietnia w Bielawskim Parku Miejskim odbył się Jarmark Wielkanocny. Impreza ta połączona była z drugimi targami rarytasów regionalnych. Na jarmarku pojawiły się stoiska prowadzone przez bielawskich i regionalnych producentów żywności, artykułów związanych ze świętami wielkanocnymi oraz przez rękodzielników i artystów. Obok serów, wędlin czy regionalnego wina można było zakupić świąteczne stroiki i upominki.
W ślad za jarmarkiem bożonarodzeniowym, który oceniliśmy, że wypadł całkiem dobrze, chcieliśmy wzbogacić ofertę kulturalną. W roku 2022 zaproponowaliśmy, można powiedzieć właśnie tym wydarzeniem, pierwszym jarmarkiem wielkanocnym w Bielawie, rozpoczęcie takiego sezonu artystycznego i kulturalnego.
Mnóstwo stoisk, ale oprócz tego też mnóstwo atrakcji dla najmłodszych i dla tych trochę starszych.
No jak jarmark, to muszą być stoiska, kramy świąteczne z różnego rodzaju akcesoriami, 20 różnych stoisk ustawionych tutaj w Parku Miejskim. Dodatkowo występy artystyczne od godziny 12, od samego startu aż do godziny 19. Też mamy do rozstrzygnięcia dwa konkursy. Jeden w kategorii najładniejsze jajo, jajo z fantazją i drugi coś nowego również, czyli konkurs na najładniejszą palmę wielkanocną. Te rozstrzygnięcia będą o godzinie 17. Mimo że ta pogoda jest taka, jaka jest, jest kiepsko, jeśli chodzi o pogodę, tak? Co chwila spada albo odrobinę śniegu jakiegoś, albo coś zawiewa. Słońce się pojawia na chwilę, za chwilę znowu chmury, jest około 6-7 stopni, ale proszę zobaczyć, no, frekwencja dopisała, czyli tak jak pan powiedział na początku, myślę, że po pandemii ludzie po prostu potrzebują czegoś więcej i stąd też pomysł na to wydarzenie.
Na scenie mogą się też zaprezentować w dużej części ludzie, którzy działają pod Miejskim Ośrodkiem Kultury, no i zdecydowanie są to Bielawianie.
No tak, to jest nasza baza i po co ściągać gwiazdy, wydawać pieniądze na to, jeżeli mamy tutaj chętnych do tego, żeby występowali. Naprawdę bardzo szybko zebraliśmy tych, którzy chcą, nie muszą, chcą wystąpić podczas tego wydarzenia. Szkoła Pieśni Tańca FART, Poloneziaki z Spółdzielczego Centrum Kultury. Dodatkowo tutaj w tej chwili występuje grupa od pani Basi z Iryki, Pozytywne Nutki bodajże oni się nazywają. Wieczorem jeszcze zespół Bielanie, więc coś dla ucha, coś dla ducha, coś dla oka. Myślę, że wiele ciekawych elementów.
Mimo bardzo zimnej pogody jarmark odwiedziło wiele osób zainteresowanych tego rodzaju inicjatywą.
Balują w niebie, złoty sypie się kurz, a ja włóczę się znów bez ciebie i do piekła mam tuż. Tak bym chciał cię spotkać raz w ten jedyny dzień lub o tydzień cofnąć czas, ale nie da się. Chociaż samotności smak aż do bólu znam. Kiedy innych w niebie brak, trudno co mi tam. Wszyscy święci balują w niebie, złoty sypie się.